Witam, witam, witam. Ech, przed chwilą obejrzałem. Już go rano na telefonie widziałem, ale teraz zobaczyłem go w większej skali i jestem mega po prostu podekscytowany. Pierwszy zwiastun serialu Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy. Pierwszy dwuminutowy zwiastun wreszcie trafił na Amazona i co chyba jeszcze ważniejsze, na YouTube'a. Więc jak jeszcze go nie obejrzeliście, to gorąco zachęcam do obejrzenia, bo jest naprawdę wow. Powiem wam, że czuję się... Ja obejrzałem ten klip kilka razy już i czuję klimat naprawdę typowego Władcy Pierścieni. Tam to są przepiękne te ujęcia. Ja wiem, że zwiastuny się tworzy przede wszystkim właśnie pod to, żeby zachwycały swoją estetyką, dokładnością i tak dalej. Ale widać, że w tym serialu akcja będzie się działa w tak wielu miejscach, że będzie to zdecydowanie bardziej rozszerzona trylogia Władcy Pierścieni, że będzie to jeszcze bardziej wyolbrzymienie tego wszystkiego, no pokazanie tego świata tolkienowskiego. No ciężko mi to aż nawet nazwać jakimiś słowami. Widać, że akcja będzie się działa i u krasnoludów, i u ludzi, i u elfów. No widać, że też jedną chyba z głównych ról tutaj będzie miała Galadriela, młoda Galadriela i młody oczywiście Elrond. Bo tutaj w tym zwiastunie też widzimy to, jak oni ze sobą rozmawiają. I tam Elrond się właśnie do Galadrieli zgłasza, no, mówi do niej, że wystarczy walki, Galadrielo. Znaczy widać, że ci aktorzy w sensie są bardzo dobrze dobrani, bo ich twarze i w ogóle wygląd taki zewnętrzny od razu pokazuje i od razu kojarzą, przynajmniej mi się kojarzą z tymi aktorami, których kojarzymy właśnie między innymi z Hobbita czy z Władcy Pierścieni. Także widać, że to poszło w dobrą stronę. Piękna muzyka, muzyka, która też gdzieś tam zostaje w uchu i widać, że te 400 milionów dolarów, które poszło na ten jeden sezon, tylko jeden sezon, naprawdę będzie wow. Będzie wow pod kątem wizualnym, pod kątem muzycznym. Tylko właśnie pytanie, czy sprosta najważniejszemu, czyli pod kątem fabularnym. Czy fabularnie też będzie wow? Zawsze będziemy mieli jakieś obawy, nie? Natomiast sama w ogóle ten początek, kiedy słyszymy słowa, że były takie czasy, kiedy nie było jeszcze światła i potem to światło nastało. Więc widać, że to jest takie wprowadzenie w świat Śródziemia, tak? Akcja ma się dziać w drugiej erze. Znaczy, generalnie nie wiemy jakoś bardzo dużo informacji na temat tego serialu. Wiemy, że jest najdroższy, że tam pracują nad nim, że w Nowej Zelandii się odbywa praca, te wszystkie ujęcia właśnie tam są.
Dla mnie to jest sztos, dla mnie to jest sztos i w sumie to, co chyba najważniejsze, też nie wiemy. Nie wiemy tego, kto będzie takim głównym złowrogim człowiekiem, stworem, jakkolwiek go nazwał, nie? Widzimy tam przebitki na samym końcu zwiastunie, właśnie jak jest Galadriela i jest dookoła jakaś taka trochę ciemność, tutaj trochę taki czerwony odcień, że gdzieś tam jakaś bitwa, wojna, ktoś kogoś tam zabija. Morgoth, nie Morgoth, no może o to chodzi, no ciężko mi powiedzieć. Generalnie ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Obejrzyjcie sobie go, jak jeszcze go nie widzieliście. No dla mnie jest wow, dla mnie jest wow, widać, że tu są efekty specjalne łączone bardzo fajnie z elementami krajobrazu właśnie z Nowej Zelandii. Jak będzie fabularnie, tak jak jest epicko, już powiem epicko w formie wideo i w formie audio. Oczywiście mówię to, co widzę tylko ze zwiastuna. To będę spokojny. 2 września jest premiera i na ten moment, jak tylko będzie premiera, pyk, będę się starał, jak tylko będę miał możliwość i czas, będę się starał obejrzeć ten serial, bo myślę, że jak najbardziej będzie warto. Obym się nie spalił, ale na razie jestem podekscytowany i czekam z niecierpliwością. Dziękuję za uwagę, tyle z mojej strony. Do zobaczenia. Pa!